Woda dla ludzi, nie dla rządzących. Woda dla ludzi, nie dla rządzących.
Dzisiaj w imieniu ponad 60 organizacji społecznych, naukowców i działaczy samorządowych złożyliśmy apel do Banku Światowego, do samego prezesa Banku Światowego w Waszyngtonie, dotyczący programu Banku Światowego o rzekomej ochronie przeciwpowodziowej w Polsce.
Program, który Bank Światowy chce nam kredytować, który chce nam sprzedać, który chce nam finansować, jest w naszej opinii potencjalnie szkodliwy zarówno dla środowiska, przyrody, ale także może być szkodliwy dla bezpieczeństwa mieszkańców zarówno Odry i Wisły.
Prowadzi do żeglugi śródlądowej na Odrze i grozi innym rzekom także. Wpisuje się niestety w złe plany rządowe dotyczące wpuszczenia rzek w kanał Wisły, Odry, połączenia ich też kanałem żeglownym.
Słabe zaangażowanie społeczeństwa obywatelskiego nie oznacza możliwości realizowania szkodliwych projektów, a na to, że one są szkodliwe, mamy ekspertyzy.
Klub Przyrodników zrobił ekspertyzę dotyczącą planu projektu Banku Światowego i wykazuje w niej, że właściwie wszystkie obszary Natura 2000, wszystkie siedliska rzeczne i wilgotne związane jakby z rzekami, z tymi obszarami Natura 2000 na Odrze, będą zagrożone albo znikną.
Wody w Polsce jest jak na lekarstwo, a będzie jej coraz mniej i to wskazuje wiele już badań, które przygotowują różne instytucje, na razie niezależne jeszcze od rządu.
Wydaje nam się absurdalne, żeby Bank Światowy, który jest instytucją jednak przestrzegającą standardów ochrony środowiska, no, lansował tego rodzaju projekt i wydaje nam się absurdalne, aby Unia Europejska ten projekt, który jest wyceniany na 1,3 miliarda dolarów, które to my płacimy, bo będziemy spłacać z pieniędzy naszych jako podatnicy, żeby też Unia Europejska dodawała do tego projektu 219 milionów dolarów.
Można napisać wiele projektów i każdy z nich na kilkadziesiąt miliardów złotych, tylko pytanie, z czyich podatków i ile lat będziemy te projekty spłacać i jakie będą ich efekty.
Wydaje się absurdalne, że w Polsce chcemy się wpisywać w prostowanie, kanalizowanie rzek w sytuacji, gdy Zachód już dawno te błędy ma za sobą. Cała Europa Zachodnia właściwie, która zdemolowała swoje rzeki, skanalizowała je, w tej chwili renaturyzuje. Inwestuje obecnie w rewitalizację, w renaturyzację rzek.
Będziemy się odwoływać już nie tylko do Banku Światowego, co robimy dzisiaj, ale także do Komisji Europejskiej oraz instytucji, które ten projekt się angażują także finansowo.
Zajrzyjcie na strony Ekounii, zajrzyjcie na strony Zielonego Instytutu. Większość organizacji pozarządowych, które zajmują się wodami, sygnowała ten nasz apel i protest.
Pamiętajmy, że już jest wiele krajów, które wskazały, między innymi sąsiadujące z nami Niemcy, które pokazały, i powiedział to kanclerz Niemiec wiele lat temu, że rzekom musimy oddać ich przestrzeń i musimy z nimi żyć, a nie z nimi walczyć.
My nie musimy powielać błędów Zachodu.